Mówię ci, że przegrasz, Harley Quinn.
Odważne słowa jak na gościa na drugim miejscu, Batmanie.
Bez obaw, nietoperz łatwo dogoni szkodnika.
Ło, to jest trasa wysokich lotów, bo mierzymy wysoko, łapiesz, Gacku?
Ja wymierzam jedynie sprawiedliwość.
Uhu, tak! Czemu jesteś takim smutasem?
Bo to jest ostatnia prosta, a mój silnik ma moc. Jestem Batmanem!
A ja mam to!
Hej, to moje!
Wiesz, skoro ty zabrałaś Batmana, też mogę coś sobie wziąć. Ha, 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 ha.
Ale ja go nie zabrałam, jest moja kolej.
O tak, to moja kolej, by wygrać. Lepiej uważaj, Ponczusiu.
Ugh.
Później się złapiemy, Gacku.
Hmm, a może lepiej złapię cię już teraz? Mam cię! Ha, ha, ha. Tak! Świetnie się wstrzeliłem z ripostą, nie?
Dobra, to było całkiem niezłe. A moja nagroda jest już tuż za rogiem. Hej, gdzie się podziała meta?
Ojej!
A?
To Batman!
Wiesz, mów Gacek, dobra?
No dobra, Gracek.
A.
Widzisz poszlaki, Scooby? Ktoś tu przyszedł i zabrał metę.
Możesz ciut wyraźniej?
Ja się tym zajmę. Cześć, przyjacielu. Powiedz nam, jak myślisz, gdzie jest podejrzany? Ten ktoś jest gdzieś tam. Interesujące.
O, mówisz po psiemu?
No jasne, nauczyłem się ponad dwustu psich dialektów.
Okej, panie Mondralo, to kto zabrał naszą metę?
Według moich obliczeń to musiał być...
To Joker!
To Joker?
To Joker!
To Joker!
Zgadza się, Gacku. No nareszcie rozgryzłeś tę zagadkę. To ja ukradłem metę i zamierzam ukraść wszystkie mety na świecie, abym już zawsze wygrywał. <laughs>
Zdaje się, że to przegrasz, Batmanie.
Ale wciąż jestem szybszy niż ty, Harley.
Cudnie. Jesteście zbyt skupieni na wygranej, by współdziałać, więc nie złapiecie mnie. <laughs>
Mnie nie oszukasz, znam twoje zagrywki.
Naprawdę, Harley? To co jest za tobą?
Nie złapiesz mnie na tę starą sztuczkę.
Harley, spójrz za siebie!
<laughs> Oczy otwarte!
Wow!
Uuu.
Killer Croc!
Ha! Co powiecie na przejażdżkę? Klaun nadleciał, więc czas na przyłożenie. <laughs> Teraz się nie obronicie. <laughs>
Jesteś na tyle szalony, by sądzić, że wygrasz z Batmanem?
No jasne! Wygram i to uczciwie, oszukując.
Kto pierwszy dostanie doładowanie, pozostałych czeka zdołowanie. Uhuhu, nie musisz kilkakrotnie powtarzać.
Okej, Scooby, aportuj! Okej. Pora zatankować.
Wow! Ha! Stary numer ze skórką od banana? Spodziewałem się tego od początku. U, ile ten pies może zjeść? O. Wow, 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 wow! Udało mi się wykręcić od jedzenia. <laughs>
Joker zaczął się oddalać.
Hmm. Podaj mi pierścień.
Co? Nie ma opcji.
Zaufaj mi, mam pewien plan.
Ech, zgoda.
Mam go! Jokerze, wymieńmy się! Diamentowy pierścień za metę!
Co? Myślisz, że jestem pazernym zbirem, Batmuszczku? O, nie potrzebuję pieniędzy. Moim pragnieniem jest trochę was pomęczyć, żałośni herosi.
A ja chciałem tylko odwrócić uwagę. Dasz radę, Scooby!
<laughs> Nie fair, futrzaku! Nie pokonasz mnie! Jesteś czworonogiem! Nie! Koniec gry, klaunie! Wow, to był kiepski krok! Wrócę za rok!
Udało się! Świetna praca zespołowa!
My zespołem zabawne. Wiesz co? Muszę to przyznać. Jesteś niezła jako Batman.
A ty jesteś bystry jako Harley. Następnym razem zamiana?
<gasps> Dzięki, Ponczusiu. <clears throat> Znaczy, sprawiedliwość zwycięży w każdym starciu. <laughs>